Cześć, z tej strony Cinek i zapraszam Was do przeglądowego odcinka z gry House Builder, czyli po prostu symulatora budowy domu. Zobaczmy, jak on wygląda, z czym się to je i jak to wygląda graficznie, grywalnie i w ogóle. Gra jest w fazie wczesnego dostępu. Mamy tutaj domek Iglo, level łatwy. Zaczynajmy teraz. Iglo. Dodam tylko, że gra obecnie na Steamie jest przeceniona 20%, o 20%, a jeśli chcecie sprawdzić, czy Wam się podoba, możecie pobrać pierw darmową wersję i zobaczymy, czy ona nam się faktycznie spodoba, czy będzie opłacało się kupić taką wersję, czy tylko pograć wersję bezpłatną. Ciekawostka, dobrze Cię widzieć na placu budowy, mam nadzieję, że nie odstraszy Cię pogoda. Bądźmy szczerzy, to trudny kawałek chleba, jak pewnie wiesz, budujemy na całym świecie. W przyszłości możesz spodziewać się większych budowli, więcej mechanik oraz budowlanych wyzwań. Miłej zabawy życzy zespół FreeMind. Powodzenia. Zaczynamy. Postęp w budowie. Zobaczmy, co my tutaj mamy. O, bloki śniegu. Zanim zaczniesz, musisz zabrać bloki śniegu do ekwipunku. Kiedy widzisz pomarańczową rękę, możesz wcisnąć E i zabrać przedmiot do ekwipunku. No okej. Dobra, to wiemy takie podstawy. No to spróbujmy, ale nam tutaj hula wiatr, można powiedzieć. No dobra. Podnieś nóż, podnieś nóż. Gdzie jest nóż? Tu jest nóż. No dobra, mamy nożyk i co będziemy nim wycinać? O, jaki piesio tu jest. Okej. Dobra. Nóż z kości. Zanim zaczniesz, musisz posiadać specjalny nóż. No to już mamy. I możemy teraz, o, ze złóż. Okej. Czyli jak to działa? <laughs> O, chyba nie wyszło. Dobra, jeszcze raz. No powiem <laughs> wam, że to nie takie proste. No ale okej, wytniemy. Jest i mamy. No okej, i co tak po jednej... O, możemy biegać na szczęście. Okej, i mamy jakieś tutaj skille. No dobra, umiejętności. Co my tu mamy? Początkujący budowniczy Eskimos. 2 razy więcej wytniemy bloków. No okej. Aktywujmy teraz. Okej, osiągnęliśmy poziom. I co, tak musimy biegać? Nie no, mam nadzieję, że to tak szybciej będzie. Ale zobaczmy, jak ta budowa będzie nam tutaj trwała. A, faktycznie mamy. No dobra. To spróbujmy więcej sobie ich wytworzyć.
No. No trochę wprawy to trzeba, <laughs> tak jak nożykiem wycinać. Z tego co wiem, to później mamy i piły spalinowe, i inne siekiery dostępne. Różne narzędzia. W tym większych budow... O, wyczerpało się źródełko, ale dobra. Połóżmy to, co możemy. Widziałem, że można nawet sprzęt budowlany, jest jakaś koparka, więc jest sporo, sporo tutaj możliwości. Możesz wykonać wiele prac szybciej dzięki umiejętnościom. No okej, no to zauważyliśmy. Już. I tak każde jedno musimy kliknąć, no. Szkoda, że nie da się przytrzymać, no ale okej, dobra. Musimy znaleźć... O! Dobra. I mamy kolejne. O, nie mogę, nie mogę. Za blisko nawet jestem i nie da się, no. Dobra. Pozbierajmy tego więcej. Na razie no tak po dwie, no to trochę jest... O, uwaga, ognisko przygasa. Jeśli zaraz nie dorzucisz do niego kawałków drewna, ognisko zgaśnie, a ty całkiem zamarzniesz. No okej. Gdzie jest ognisko? Tu było, przy piesku. No o, czyli musimy nawet tutaj dbać o takie rzeczy, okej. Jak piesek? Pilnuj ognia. Pilnuj, pilnuj. No dobra, widzicie, no. Graficznie też się bardzo ładnie, przyjemnie prezentuje. No. Na razie sam posiadam tutaj wersję taką darmową do przetestowania. Ale chyba jestem na tak, żeby kupić, tym bardziej, że jest teraz 20% obniżka na ten tytuł na Steamie. No dobra, wycinamy i wycinamy, kręcimy w kółeczko i... O! Myślałem, że już tam taśmowo pójdzie. Ale nie, dobra. Kręcimy i kręcimy. Jeszcze mamy złóż, to okej. Okej. O, mamy nowe możliwości. Co tu mamy? Ekspert budowniczy. Wytnie 6 razy więcej bloków. O! No to takie rzeczy to nam się na pewno przydadzą. Usprawnią nam pracę. O, pięknie. Ile mamy bloków? 26. Ciekaw jestem, co tu jeszcze dalej można później robić. Jakieś malutkie domki na pewno, ogromne pewnie też są. Jakieś wyzwania tam były. Budowlane. No, powiem wam. Na razie to tak specyficznie wygląda. Taki, powiedziałbym, samouczek. Ale się pewnie zaraz coś zmieni. Jak stoimy z opałem, pięknie, ognisko jeszcze połowa, także... Okej, źródło jest puste. Dobra, nazbieraliśmy 62. No to pobudujmy trochę. O, pobudujmy, jak to było? O, jest. No dobra.
O, można tak, dobra. I będziemy mieli pierwszą warstwę zbudowaną, no proszę. Dobra, to jedziemy z powrotem. O! Mamy kolejny możliwy, dobra. I tu możemy wytniesz bloków, okej. Jeszcze więcej, no dobra, ale zaraz spojrzymy sobie na to drzewko, jak ono jest rozbudowane. Ile tu możliwości jest. Tak na razie to się prezentuje tak powtarzalnie. I powiedziałbym symulator na odstresowanie się po całym dniu pracy. Odpoczynek. No. No dobra, coś nam się ognisko zaczyna przygasać. No. O, piesek chyba zaczął sygnalizować, no. Czeka sobie. Tak, kolego wołać jeszcze mamy, jeszcze mamy. Zobaczmy, jak tutaj przeciągniemy to. Jak to będzie nam tutaj wyglądało. Dobra, dobra, czekaj piesio. O, już zużyliśmy materiały. Dobra, już idziemy. O, za daleko. Oj, faktycznie nam coś ekran przygasał. Tutaj tak zamarzał w sumie, nie przygasał. No dobra. Abyśmy chcieli jeszcze, może tu coś znajdziemy. Dobra, mamy. I teraz zobaczymy, jak będzie nam działać te... No, na raz. O, ale zebraliśmy. Okej. Dobra, i mamy nowy skill. Coś tu mamy. Początkujący biegacz. Okej. Wzięliśmy sobie. Ale zobaczcie tutaj, ile tego tutaj jest. A to sam początek tylko jest taki wstęp. Dobra, chodźmy zbudować te 15 tutaj. Plus 2 punkciki, tu 2 punkciki, tak się trochę tutaj nam rozmazuje, jak za szybko idziemy. Pewnie jest rozmycie w ruchu włączone, no. No ale cóż. I jakoś dotrwamy tutaj, pewnie, że dotrwamy, no. O, nie mamy czym. Dobra, a tutaj coś znajdziemy? Nie, tu już puste. A gdzieś tutaj? O! Nie ma. O, chyba było. Jest, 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 dobra. Mamy to tutaj. Jak to iglo będzie się prezentowało, jak je skończymy całe. Czemu tutaj bierzesz? Tutaj tniemy, tniemy. Tnij. O, pięknie. Zbieraj wszystko. Coś jeszcze nam gdzieś wypadło? O, tu jeszcze wyleciały. No. Dawaj, 30 mamy, okej. Ale nadal mamy, nie wiem dlaczego, mamy postępy w budowie 0. Dlaczegoż to nas tak tutaj nas chcą oszukać, jak my tutaj mamy już, no, połowę? No, coś koło połowy będzie. No.
Świetnie, kopuła gotowa. O, wskoczyło nam, dobra, to już się zagadka wyjaśniła. Dlaczego to tak jest? No okej. To piesek, znowu, znowu, o. Czekaj, czekaj, już idziemy podłożyć. Podłożymy do ogniska. Sobie tu. Dobra, dobra, czekaj, masz więcej. Masz do pełna. Dobra, szukamy następnego źródła. Tu już byliśmy. O, tu chyba widzę, dobra. Mamy następne. Dodajemy, dajemy, bo naprawdę zamarzniemy tutaj. Czy tutaj... Nie, nie wyszło. Bez rękawiczek normalnie, no widzę. Zimno nie przeszkadza. Dobra, tu mieliśmy następne. Weźmy sobie od razu. Po 14 wzięliśmy jedno, gdzieś zgubiliśmy. Nie, a jak za blisko stoimy, to nie możemy dociąć do końca. No, proszę. Dobra, 29, gdzieś tu musi być jeszcze jedna. Czy nie? Czy tak niewymiarowo było? Myślałem, że będzie zawsze równo, a tu proszę. No dobra, budujemy. Szkoda, że nie można tak właśnie nacisnąć, przytrzymać. Tak, żeby automatycznie jak przechodzimy, żeby nam tutaj budował, bo tu strasznie element jeden przy drugim jest. No to by się przydało tak <coughs> usprawnić, aby to jakoś tak szybciej było, pewniej. No dobra, i znowu nie mamy, szukamy. Tutaj byliśmy, tu byliśmy, tu też. Też, też, też i też. I nie mamy więcej? Halo. Dajcie nam jakiś towar. Może tu? O, dobra, mamy. Okej. No właśnie, teraz wyszło 15. Mamy jeszcze jakiś? O, mamy, dobra. Zbieramy szybko, bo nam zaraz ognisko przygaśnie. A nie chcemy tutaj zamrażać, to taka czasówka. Pewnie, żeby się <laughs> nie zanudzić zbierając tutaj. Żeby było coś w międzyczasie do roboty. O, nie wpadło? Wpadło, dobra. O, wejdźmy sobie może tutaj. O, i od środka zbudujmy. Damy radę? Tak, da radę, jest, zbuduj. O, jak wygląda. Ptaszek nam tam przeleciał.
No i klikamy, klikamy. Zaklikamy przy tym iglo. No ale okej. Jeszcze odrobinkę. O, nie starczyło nam, okej. Dobra, to zamarza jakoś, czy za każdym razem musimy szukać gdzieś dalej i dalej i dalej i nam będzie utrudniało rozgryweczkę. Okej. Dobra, mamy 15, ale to na pewno będzie na bank za mało. Mamy coś tutaj jeszcze? Nic a nic? No to hopamy dalej sobie. Hopsa po śniegu. I co tu wyskoczymy? O! O, mamy. Ale chyba wcześniej tego nie było, więc to się chyba co jakiś czas pojawia losowo. No ale okej. Mamy, dobra, sprawdźmy, czy tutaj gdzieś coś tam się nowego pojawi. Przebiegnijmy się szybko tutaj. O, właśnie. No dobra, czyli musimy biegać losowo, szukać. Oj, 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 no. Kolego, tnij ładnie, no, jak ty to tniesz? No dobra, biegnijmy teraz z powrotem, gdzie jest to ognisko, bo przygaśniemy. Znaczy przygaśnie, no w sumie my też. No dobra, piesek, masz już ci cieplej, dobrze, że pilnujesz, dobrze, jakiś kościk by ci się przydał, nie? No może z nożem to nie <laughs> będziemy na niego, ale okej. Dobra, próbujemy tutaj. O, tutaj mamy jeszcze dwie. No już nam niewiele brakuje, a tak słoneczko ładnie na nas patrzy. No i pędzimy, pędzimy, jest zabudowa. Oj, nie starczy nam, nie starczy nam. Będziemy musieli jeszcze rundkę zrobić, jeszcze rundkę, jeszcze jeden i jeszcze raz. Tak, jeszcze raz, dobra. Dobra, gdzie jest wyjście? Jak tam piesek sytuacja? Pilnujesz? To pilnuj, pilnuj. No tutaj wyschło źródełko, tu byliśmy. O, tu nam zamarzło, dobra. Halo, halo, tniemy. No. I ciskamy. Pięknie. Oj, chyba nam coś gdzieś uciekło, czy nie? Nie, dobra. No i źródełko jest puste. O, 25. No dawaj, to dawaj, 30, dobra, lećmy. Może już nam wystarczy na ukończenie. 33. Kucnij i wchodź. No i dobra. Budujemy. O, nowy skill mamy. Dobra, już zapomniałem, co tu mamy. Siłacz. Zwiększa twoją siłę o 50%. Okej. To się na pewno nam przyda.
Świetnie, główna kopuła gotowa. Co mamy teraz? A, samo wejście. Naciśnij O, aby otworzyć sklep. To o, właśnie, o, tu sklep nawet jest. Możemy sobie kupić tutaj barykadę albo stojak. O, proszę. Możemy? No to postawimy sobie, o, może tutaj. Jeden, a i drewnianą barykadę sobie kupimy. Gdzieś postawimy. Można obrócić? Można. No okej. Dobra, takie testowe dwa. A, możemy przenieść. Dobra, dobra, ale budujemy, budujemy. W końcu tym tutaj się trudnimy. Budujemy i pewnie sprzedajemy tutaj te posiadłości. Ktoś będzie chciał sobie kupić iglo, przyjdzie do nas, my mu sprzedamy. Zbudujemy, sprzedamy, bądź zamieszkamy, nie wiem dokładnie. Ale to się okaże. Aha, musimy teraz z tej strony, żeby połączyć. O, takie buty. No dobra. Koniec materiału. A tutaj już nam zamarzło? Nie. Jak żeby inaczej? Nadal nie, nadal nie. A tutaj? O, mamy, dobra. Mamy tu, mamy tu. 100 cegieł lodowych. Cegły lodowe, dawać, dawać. Dawać tutaj, cyk, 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 cyk. Zabieramy to. O, jeszcze jedna. Nie będziemy marnować przecież. Będziemy... Oj, ale... Nie, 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 bo zamarzniemy zaraz. Jeszcze przed końcem i nam się nie uda. O, masz piesek. Słabo cię słychać, słabo szczekasz ty. Co to ma być za szczekanie takie? Chciałeś, żebyśmy tutaj zamarzli. Daleka cię wcale nie słychać, że ty szczekasz. Tu się zabraliśmy za robotę. Praktycznie nic nie słyszeliśmy, nie patrzyliśmy na wskaźnik, a tu oj by było. Jest! No i 5 gwiazdek, 30 minut, 50 sekund, no okej. Kontynuuj. O, gwoździarka, no proszę, nawet takie narzędzia będziemy mieli, czyli widać, jak ta gra jest rozbudowana, ale to był przegląd, więc decyzja należy do was. Widzicie, jak to wygląda? Ładnie się prezentuje graficznie. Mechaniki też na pewno są niezłe. Bardziej, że później dostajemy ciężki sprzęt do budowy domów. I tutaj może być to opcja ciekawa, więc pamiętajcie, jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Pamiętajcie, im nas więcej, tym weselej. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.